Spójrzcie na wasze zadania.
Tralalero tralala. Bombardiro crocodilo. Ballerina cappuccino.
Y, wszystko jasne. Okej, zobaczmy i pomyślmy, co możemy z tym zrobić. Aha, mam pomysł. Ten okrągły biszkopt idealnie mi pasuje. Teraz ostrożnie wytniemy z niego środek. Doskonale. Teraz ułożymy je tutaj i zaczniemy smarować kremem. Dokładnie z każdej strony musimy posmarować całą powierzchnię. A teraz wyrównujemy i voilà! Filiżanka jest gotowa. Teraz dekoracja. Przykleimy takie piękne oczka, brwi, nos, usta i falbankę. A teraz napełnimy tę piękną filiżankę M and M'sami. Wsypujemy je wszystkie do środka. No i co to za cappuccino bez pianki? My użyjemy mlecznej i białej czekolady. Wlewamy je po kolei do filiżanki. Teraz robimy wzorek. Wspaniale! Dobra robota, brawo! To wymaga trochę pracy. A ty co tam masz, Miles? To jest twoje zadanie, babciu. Hmm, to ciekawe. No cóż, w takim razie muszę zaczynać. Najpierw trzeba pokruszyć ten biszkopt. Łamiemy go rękami na drobne okruchy. Właśnie o takie kawałki mi chodziło. A teraz potrzebuję trochę śmietany. Mmm, jaka dobra. Dodajemy ją do naszego biszkoptu. O tak. Trochę mleka. Znowu ugniatamy. I wszystko mieszamy. A teraz możemy ulepić to, czego potrzebujemy. Przekładamy nasze ciasto na deskę i owijamy folią. Rozwałkowujemy na cienką i równą warstwę. Doskonale. Teraz trzeba obciąć brzegi, żeby wyszła równa, ładna warstwa. A na górze zaczynamy wyciskać krem. Kiedy skończyliśmy, trzeba zwinąć to wszystko w rulon. Robimy to ostrożnie, żeby nie złamać. Zostało jeszcze troszeczkę. Nadajemy naszemu ciastu kształt, jaki chcemy. A oto nasz ogon i płetwa. Znakomicie! Teraz trzeba pomalować. Użyjemy do tego białej czekolady. Wylewamy ją prosto na ciasto. Teraz niebieska. To będzie idealny rekin. Sprawdźmy, czy o niczym nie zapomnieliśmy. O, no tak, oczy.
O, tutaj. No i oczywiście zęby. Cudownie, wyszło nawet lepiej niż się spodziewałam. Y, mam tu mały problem. Mój biszkopt y, się spalił, ale to nic. Wiem, co robić. Po prostu usunę przypaloną skórkę. I nikt się nie domyśli. Y, chyba coś mi z tego wychodzi. Wow, idealna głowa krokodyla. Patrzcie, jaka fajna. A to mi się już nie przyda. Teraz kolorujemy. Akurat mam tu czekoladę w zielonym kolorze. Polewamy całą głowę. A nadmiar czekolady będzie ściekać prosto na talerz. Teraz przykleimy oczy i zęby. Ekstra. Tylko czegoś tu brakuje. O, właśnie tego. To idealnie pasuje do mojego krokodyla. Chwileczkę. Y Hej, cześć! O wow, patrz tam! Ups, y, przepraszam. O, chyba się udało. Okej, tej części nie potrzebujemy. I mamy to idealnie zachwycające.
Bombardiro crocodilo.
Jakie to wszystko piękne! Spróbujmy! Wow, to wygląda tak apetycznie! Tylko spójrzcie! Pychota! A jak cudownie pachnie! Podoba mi się to! Wow, jaka ciekawa konstrukcja! A teraz spróbujmy rekina. Mmm, jaki fajny smak! A to co? Krokodyl! Wow! Spróbujmy! Fuj, co za ohydny smak! Nie będę tego jadła! Ble! W takim razie wygrywa balerina cappuccina! No oczywiście, że ja, bo kto inny.
Tung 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 sahur.
A oto następne zadanie. Do dzieła!
Tung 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 sahur.
Chimpanzini bananini, boneca ambalabu.
No dobrze, to ja zacznę. Najpierw trzeba narysować kontury. Zrobimy to ciemnym kolorem. Teraz zaczynamy malowanie. Mam tu wszystkie potrzebne kolory. Im więcej szczegółów, tym lepiej. A resztę zalewamy brązowym kolorem.
Okej, można zdejmować. Tylko na to spójrzcie. Róbcie fotki, bo wyszło pięknie. Wow, to prawda! No to teraz moja kolej. Zaraz was nauczę, jak się robi arcydzieła. Zaczniemy od głowy. Teraz zrobimy ręce i skórkę od banana. Dodajemy kolor naszemu arcydziełu. Trochę różowego nam na pewno nie zaszkodzi. I oczywiście żółtego. I jeszcze troszeczkę i wszystko będzie gotowe. Możemy zdejmować.
Chimpanzini bananini.
Wow! Wygląda całkiem ładnie. Ja tak nie umiem. O, tylko to zostało.
Boneca Ambalabu.
Okej, okay, zaraz wam pokażę starą szkołę. W młodości chodziłam do szkoły artystycznej i też coś tam umiem. O tak, teraz zaczynamy malowanie. To łatwiejsze niż dziecięce kolorowanki. Moja żaba będzie olśniewająco pyszna i piękna. O tak, prawie kończymy i ostrożnie zdejmujemy. Idealnie. Tak jest, dzieciaczki. Wspaniale! Wszyscy poradziliście sobie z zadaniem. Spróbujmy. Bardzo dobrze. Mmm, całkiem smaczne i jest jak prawdziwe. Spójrzcie na to, jakie ładne i jakie smaczne. O, jaki słodki maluszek. Chodź tu do mnie, zjem cię. Mmm, to też jest bardzo smaczne. Jaki trudny wybór. Tym razem wszyscy wygrali. Hurra, dzieciaczki, jesteśmy wspaniali. A teraz mam ochotę na normalne jedzenie. Chcę coś z jajek. Zrobimy. Prościzna, jestem gotowy. Babciu, obudź się, bo wszystko prześpisz. Babciu, słyszysz mnie? Odbiór. Co jest? Patrz tutaj. O, to proste. Patrz, wlewamy olej na patelnię. Masz, teraz ty. Dobrze. No co jest? Nie wylewa się. Ups, coś poszło nie tak. No nic, mam nadzieję, że jeśli nie pomoże, to chociaż nie zaszkodzi mojemu daniu z jajek. Chyba tak się mówi. O, ty nie dorajdo. No dobrze, teraz bierzemy jajka. O tak. I ostrożnie rozbijamy je na patelnię. Teraz ja spróbuję. Ups, udało się, ale nie do końca tak, jak chciałem. No nic, nie martw się, mój drogi.
Zachowujecie się jak dzieci, słowo daję. Patrzcie, zaraz dam wam lekcję od szefowej kuchni. Najpierw oddzielamy białko od żółtka. Skorupki do śmieci nie przydadzą się. A teraz ubijamy nasze białko mikserem. Właśnie tak. I zapamiętajcie, nie wyjmujcie z miski włączonego miksera, bo inaczej jajka wylądują na was. O tak, białka ubite. A teraz robimy to samo z żółtkiem. Uważajcie. Idealnie. To jest to. Teraz wlewamy nasze żółtka na patelnię i zaczynamy zapiekać. Wspaniale. A teraz kolej na białka. Dodajemy je na wierzch i równomiernie rozkładamy łyżką. Och, pewnie nigdy czegoś takiego nie widzieliście. Och, co za kucharka! Ja tymczasem przyprawię moje jajka. Cudownie to wygląda. Ostrożnie! O! Właśnie, ostrożnie, babciu. Dziękuję, to było przypadkiem. Okej, chyba mam już wszystko gotowe. Nie wygląda to najlepiej, ale spróbujemy coś z tym zrobić. Dodamy trochę bitej śmietany. Z bitą śmietaną wszystko smakuje lepiej, prawda? Co to za katastrofa, mój drogi! <laughs> Smacznego! Och, jestem taka głodna! To wygląda super! Spróbujmy! O Boże, co to jest? To obrzydliwe! To nie jajecznica, to jakieś resztki ze śmieci. Ja tego nie będę jeść. E, to wygląda lepiej. Zupełnie jak placek i pachnie doskonale. Hmm, ale niestety to mi też nie smakuje. Mam nadzieję, trzecia próba będzie udana. No nareszcie. Jestem zadowolona. Bardzo smaczne jajka. Mamy zwycięzcę. Babciu, gratulacje. O, po co te oklaski? Jeśli podobało wam się wideo, to dajcie lajka i subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia, pa pa!